Witam, witam. Wszędobylska samochwała jest dzisiaj w Tychach. Ostatni dzień, gdzie otwarta jest żywa szopka u Franciszkanów. Weszliśmy sobie tutaj na teren. Jak na razie to tutaj są knajpeczki. Przeróżnie, pchli targ, co łaska. No i nie wiem, czy mi znowu nie YouTube nie wytnie. Tu mamy bistro Betlejem. Dopiero na Betlejem. Tam mamy pchli targ, co łaska. Można sobie coś tam kupić. No a tu już
I tak wszyscy zespołem wokoło stanęli, panu maleńkiemu wesoło krzyknęli.
wchodzimy sobie do żywej szopki.
Funda, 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 to ta ritibunda, hej kolenda, kolenda. Funda, funda, funda.
Takie piękne baranki, owieczki. Tutaj ktoś był, ale się schował. I nie wiemy, co tam ze zwierzątka.
Nie, dawaj rączek do króliczka, będziemy
Otulę sukienki. Nie. Nie wiem, czy mi YouTube nie wytnie. Tutaj mamy cielaczka takiego pięknego.
Taki malutki. Pije tylko mleko. Pan, który... Mamy wielbłąda, ale on jest sztuczny, natomiast te nasze piękne owieczki są żywe. To taki baranek. O, jakie baranki. A tutaj mamy osiołka. I o, i o, i o. Tak, tutaj jeden. Skubnął. <laughs> Jak sobie podchodzi do dzieci. I tutaj mamy znowu. A ten taki malutki jest, taki malutki. A taki malusieńko, owieczka. Tylko malutka, tylko skulona. Wystawiają łebki.
Białe.
Chrupią.
Białe. Białe.
Daj.
To zobacz, zobacz.
O, będą się biły teraz.
Zobacz, co robi.
Tryka.
No, jest niegrzeczny. Nie dajemy mu już. Idziemy do innych. Tak? Jest niegrzeczny. No.
No, niegrzeczny. Pokaż mu, ty, ty, ty.
Chodź, idziemy. Papa, zrób mu papa.
Papa.
No i widzisz, mówią, że niegrzeczny. Tu mamy królisie.
Meta 4-0. Meta 4-0.
Nie wiem, tatusiu. Ja to chyba nie dotykałam, wiesz? Uciekł. Czekaj, no to przyjdzie jeszcze, wiesz?
No i na tym placu mamy ognisko, można sobie upiec chlebek, upiec kiełbaskę. A tam mamy... O, zobaczcie, bo nie pokazałam wam, jakie tutaj jest specyficzne wieże w tym kościele. Architektura tutaj pomysł miała niesamowity. Są chyba trzy te wieże, trzy albo cztery. Tutaj na razie widać trzy. Może tam za tą kolejną jest czwarta. A tutaj chyba one się tak schodzą i nie widać. A tutaj mamy świętego Franciszka. Taki tutaj mamy plac i tą żywą szopkę. Ostatni dzień dzisiaj, moi drodzy. Także kto jeszcze nie był? Dzisiaj jest niedziela, fajnie. Ostatnia możliwość, żeby tutaj zawitać, moi drodzy. Zapraszam, tu byłam. Wszędobylska samochwała.